Sunday, November 30th, the Ermine. After the Great War, the armies of the dark collapsed and the fallen lords were swallowed up by history. We believed we had entered a golden age, a new era of peace, and our armies laid down their weapons to begin the long task of rebuilding the world. For 60 years, we worked our fields and tended our cattle and did all the things that we had fought to defend until the war became something that fathers told their sons and grandfathers their grandchildren. But 60 years is nothing to the likes of a fallen lord. And while King Ulric was restoring the province to its former glory, Soulblighter was plotting its infinite ruin. The king has decided to fight fire with fire. He seeks Mirdred, an avatar of the Wolf Age, whom Balor renamed the Deceiver after bending him to his will. Although the Deceiver fought alongside Balor during the last war, he held no great love for the rest of the fallen, nearly being killed by the Watcher in a legendary battle at Seven Gates. King auric believes the Deceiver still lives, and is counting on this old rivalry to lure him into joining our efforts to destroy Soulbiter and the Miriquidia. The king has sent word to Twelve Motion Jewel Skull, a journeyman who served under him during his campaigns east of the Cloudspine, in hopes that he has some knowledge of what became of the Deceiver. After Balor's destruction, a select group of men from the Legion, myself included, has been sent to rendezvous with Twelve Motion at the Stair of Grief. We have decided to go through the Ermine, the homeland of our Fir allies. Though the forest seems to be a continuous thicket, we have made good time. Night has fallen, and we have pitched our camp. Time to pick the brambles out of my bootlaces, and then to sleep. At dawn, we begin our march anew. Witam w jedenastej misji. Wasn't that the sea killed at the end of the Great War? a fallen lord after all. Hey, what's going Tak, zostaliśmy wysłani w długą wyprawę na wschód, żeby odnaleźć fałszywca jednego z upadłych władców Król wierzy, że on się do nas przyłączy, jeśli go tylko odnajdziemy. Ale najpierw musimy przejść przez taki wielki las, w którym zaatakowali nas jest jacyś, jacyś kanibale. Dobra, jedna grupa pokonana. Zaraz przyjdą następne. Nie! Aż dwóch yeah. wędrowców tu mamy. Będzie można uzdrawiać rannych. A właśnie. Już jeden łucznik ranny. Piesek go pogryzł. Idą Ty celuj w drugiego A ty w ostatni prawie się udało wszystkie zabić Ostrzelać no I teraz w tych Ach udało się a, tak, teraz musimy iść tutaj bo tam nie będzie nam groziła walka w okrążeniu ale musimy iść powoli bo tu prawie bez przerwy będą nas atakować jak przydałoby się uzdrowić tego krasnoluda Idą. Sporo wilków. I bezerkerzy. I na nich. Wy tutaj? O nie! Następna grupa idzie! Szybko ustawić się. Dobra, wy tutaj. I wycofujemy się. Oby nas nikt nie zaatakował teraz. nikogo nie ma. Mamy chwilę wytchnienia. Teraz ustawić się porządnie. Jest, sir. Yes, sir. Yeah. Over here, I'm moving. Idą przywitajmy ich ogniem. Teraz rzucać! I bez ekserży. <grymne> <grymne> O, udało się! Postawić się! To jest Mandragora, czyli ta lecznicza roślina, więc tak najpierw uzdrówmy rannych. Zbierajmy te korzenie. Najpierw to trzeba zniszczyć i pozbierać. No to mamy spory zapas. Teraz musimy się przygotować do obrony. Ha, biegną pieski. Stać Dobra, następna grupa idzie To uzdrawiamy rannych znowu. Ja. Nie I bez er... Bez er, ustawiamy się na nowo. Mover, mover. Jak na razie nikogo nie ma. To czekamy. No nareszcie. O dużo piesków. Je Im Let go Zobaczmy czy są ranni yeah. I kolejny atak. Aj, i koniec.